Siemanko, dzisiaj przetestuję dla Was Coca-Colę. Coca-Colę edycję limitowaną Movement, 0 kalorii. I powiem Wam, że już od dawna bardzo chciałem jej spróbować, ale ona kosztowała w Żabce jakieś chore pieniądze, nie wiem, 6 zł za taką puszkę 250 ml. No dla mnie to są chore pieniądze. Ale trafiłem na jakiejś promocji za 2,50, więc stwierdziłem, że specjalnie dla Was wydam te 2,50 i spróbuję, czy warto kupić taką kolę. Słuchajcie, jak jesteście starsi, to możecie kojarzyć taki napój Mr. Max, Cola Mr. Max. Taka duża dwulitrowa butelka kosztowała złoty 10 i była to jedna z najgorszych kol i najtańszych dostępnych na rynku. Ja za dzieciaka często ją piłem, bo to była jedyna kola, na jaką było mnie stać i to smakuje identycznie. I mówię wam, że to nawet nie jest warte tych 2,50, nawet 50 groszy to nie jest warte, 1 na 10. Niedobre.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be.
Siema, sprawdzenie kalorii. Energetyk 50, budyń 6 razy 1320. I mam dobrą wiadomość. To są ostatnie budynie, które miałem. Już więcej budyniów takich gotowych nie będzie, więc zmniejszymy sobie jeszcze kaloryczność. Galaretka 2 kg 180, spaghetti 270, konczak 3 razy 80, 1900, spaliłem 1400 życie, 1600, spacer 20 km, łącznie 3000, 3000 minus 1900, 1100. Siema. Czwartek. Dzisiaj do pracy nie idę. Dzisiaj pracuję zdalnie. Ale po pracy będziemy robili niesamowite rzeczy. Mam dużo planów. Mam między innymi 3 wielkie unboxingi paczek z AliExpress. Mam Tour de Biedronka, czyli przejdziemy wszystkie Biedronki w Warszawie w poszukiwaniu nowego energetyka B-Power Japan. Wiśniowy, nie mogę się doczekać, aż go spróbuję. Pójdziemy do Żabek spróbować nowego Black Limited. Jabłko kiwi i chyba czarna porzeczka. Jej chyba jabłko kiwi to jest najbardziej kwaśny energetyk w Polsce. Przynajmniej tak czytałem. Do tego pójdziemy do Złotych Tarasów, do sklepu e-obuwie, gdzie czeka na nas zamówienie 3 pary butów. Ostatnio dużo na YouTubie ludzi poleca i6. A tak to się wymawia, i6.
Takie no, obuwie sportowe i zamówiłem sobie dwie pary, jakieś jedne Reeboki i przymierzymy, zobaczymy, czy są fajne, czy nie, bo ogólnie bardzo mi się spodobał sklep e-obuwie ostatnio stacjonarnie, ale dużo takich par obuwia jest dostępnych tylko online. I nie wiedziałem, są dwie metody. Albo zamawiacie sobie do domu, czy tam do paczkomatu, nie? I wiecie, płacicie, przyjeżdżają, przymierzacie, jak nie pasują, to odsyłacie. Albo jest druga metoda, zamawiacie do sklepu, idziecie do sklepu, przymierzacie i dopiero jak pasują, to wtedy płacicie. No ja postanowiłem, że spróbuję obie te metody, bo ja bardzo lubię buty, kupować buty, często kupuję buty. W obuwie uważam, że są całkiem fajne ceny i jest bardzo duży wybór, także dzisiaj pójdziemy do obuwie przymierzyć sobie te buty, a może następnym razem zamówię 3 pary do domu i zobaczę, który sposób jest dla mnie wygodniejszy. Dobra, ważenie i idę pracować, a później po pracy sobie do Was wrócę i będziemy już korzystać z reszty dnia i realizować te plany, o których Wam powiedziałem. Ważenie. 72,8. A jeszcze odnośnie tej mojej wagi, nie? Znaczy tego mojego odchudzania, to jak widać minus 1100 kalorii wczoraj było, więc duży deficyt robię. Próbowałem, znaczy zakładałem nie przekraczać 1400 kalorii i spalać około 2800. Ale 1400 to jest dla mnie za mało. Źle się czuję, chodzę głodny, cały czas myślę o jedzeniu. Też chodzę zmęczony mocno, brakuje mi sił, brakuje mi energii. Dlatego, no jak widzicie, kurde. Znaczy wiem, żebym 1200, 1400 jakby mi się udało utrzymać, to bym chudł szybciej, ale tu nie o to chodzi. To chodzi o to, żebym się dobrze czuł, żebym miał energię i no i nie był głodny, no bo tak długo się nie jesteście w stanie odchudzać, jak jesteście na zbyt dużym deficycie. Dlatego ja jem tyle, ile mój organizm mi podpowiada. Wczoraj mi podpowiedział 1900, zjadłem 1900, tak? Minus 1100 mam deficytu, więc deficyt jest duży. Waga dzięki temu będzie spadała. No tylko tyle, że nie zrobię tej swojej wymarzonej wagi w miesiąc, tylko w 3 miesiące, tak?
No ale mimo wszystko uważam, że tak jest lepiej. Konsekwentnie do celu. Dobra, idę pracować, elo. A, na poranki polecam wariata. Siema, ostatnio mówiłem, że wczoraj idę do chirurga pozbyć się tego pana i możecie być zdziwieni, że on nadal tutaj jest. No ja myślałem, że zajdę do chirurga, a on powie: okej, dobra, proszę się położyć, wytnie mi to i po sprawie, nie? Okazuje się jednak, że to nie jest takie proste i to będzie taki poważniejszy zabieg. Także zabieg będę miał 12 lipca robiony, także całkiem niedługo, jak na NFZ. I będzie tak, najpierw strzykawa, znieczulenie miejscowe, później mi to wytnie i powiedział, że dosyć dużo i głęboko mi tu wytnie, także będę miał sporą dziurę. No i założy mi szwy. Już zastanawiam się, jak będę wyglądał po tym zabiegu. Na pewno też nie możecie się doczekać tak jak ja. A, no i chirurg powiedział, że zostanie mi blizna tak do końca życia. Ja powiedziałem mu, że no trudno, akceptuję to, bo wolę mieć bliznę niż takiego syfa do końca życia na twarzy. Także tyle. Ale trochę powiem wam, że boję się, bo pierwszy raz od może 10 lat będę robił coś na NFZ. Zawsze leczyłem się prywatnie, ale teraz stwierdziłem, że dobra, skoro płacę na NFZ, to chcę, nie wiem, trochę zaoszczędzić i trochę jak powiedział, że założy mi szwy, to mam nadzieję, że te szwy to będą takie małe, rozpuszczalne, niewidoczne. Bo jak robię jakieś zabiegi na prywatnie, no to te szwy są takie, co po tygodniu same się rozpuszczają, znikają i ich nie widać. A jak mi jakieś założy takie, co się zakładało w latach 90., to będzie lipa. A teraz zapraszam na unboxing trzech paczek. Więc paczuszka numer 1 jest malutka. O, zawiera aż dwie paczuszki. Ciekawe, co to jest. To są rzeczy od Chińczyków, które zamówiłem już miesiąc temu. Dobra, to jest do aparatu. O, to jest ciekawa rzecz. A, bo to jest jedno. Dobra, dajcie mi chwilę, zaraz wam pokażę, co to jest. Dobra, patrzcie, co to jest. To jest to, co zamówiłem, a tutaj taka szybko złączka do aparatu, którą zamontowałem. I można tak, jak tutaj macie na przykład jakąś rurkę, to na tą rurkę zaczepiacie to. Patrzcie na to, bierzecie aparat Wieszacie aparat. Mam nadzieję, że aparat się nie zwali. Nie no, solidnie wisi. I teraz możecie nagrywać do góry nogami. <laughs> A tak na serio, no to jest dużo miejsc, gdzie nie macie statywu, czy nie macie gdzie aparatu zamontować, a macie na przykład jakąś rurkę, tak jak tutaj, nie? I wtedy można fajnie taki aparat. Ja to trzymam, bo się boję tego puścić, że aparat za kilka koła mi spadnie na ziemię i wiecie o co chodzi. Ale ogólnie produkt fajny, tylko na razie mu nie ufam jeszcze, bo aparat jest mega ciężki. No dobra, lecimy z unboxingiem numer 2. Zobaczmy, co jest w tej paczuszce. A, już chyba wiem. Ulanzi, czyli moja ulubiona firma. I to jest taka przyssawka. Ona była mega droga, bo chyba, znaczy mega, ze 300 zł za nią dałem. Ale ma być naprawdę coś niesamowitego. Jest oczywiście też do nagrywania rzecz. Zobaczmy, jak się prezentuje. O, jaki ładny pokrowiec. Ulanzi umie pakować ekskluzywnie rzeczy i to jest bardzo dobra i solidna firma. Także polecam. No dobra, już to rozpakowałem i teraz wam pokazuję, co to jest. W ogóle wydaje się mega solidne. Jak czytałem instrukcję tego, to ma to jakiś chory udźwig, nie wiem, 30 kg czy 60 kg. I zobaczcie, tu jest przystawka, to jest taki bumper. I tak, bierzemy to, przystawiamy i pompujemy teraz powietrze, aż ten czerwony tutaj pasek nam nie zniknie. Robimy tam próżnię. Jak pasek zniknie, to znaczy, że przystawka jest gotowa. Jeszcze go widać, czyli jeszcze trzeba pompować. Dobra, paska nie widać. I teraz na tym można powiesić, nie wiem, 30 albo 60 kg, nie pamiętam. No ja oczywiście tyle nie będę wieszał. To jest do aparatu. Przetestujmy, czy zadziała. Dobra, robimy test. Trzymajcie kciuki, żeby to wytrzymało, bo jak nie, to aparat za parę koła pójdzie się. Trzyma. Chyba nawet solidnie. No i to możecie sobie do każdej płaskiej powierzchni, do ściany, do blatu, do szkła, wszędzie możecie, gdzie chcecie, to przypiąć, nie? No ktoś może powiedzieć, ale Mariusz, ale ja nie mam aparatu, nie mam takich potrzeb, nie potrzebuję nic nagrywać, po co mi to, nie? Są też inne zastosowania. Zobaczcie, zdejmujecie aparat.
I możecie tu wieszać pranie. Też fajnie. Kurde, powiem wam, że nakupiłem tych statywów w domu za kilka tysięcy, a to teraz sobie pomyślałem, że wystarczyłoby mi kupić z 10 takich urządzeń, powiesić w 10 miejscach w domu, w których nagrywam. I raz, żeby to zajmowało dużo mniej miejsca niż te moje statywy, a dwa, to wszędzie zawsze bym miał idealnie ustawiony kadr, idealnie ustawione światło, idealnie ustawione wszystko pod nagrywki. Bym miał takich, wiecie, 10 miejscówek, w których każdą rzecz mógłbym nagrywać i... No tylko to 300 kosztuje, nie? To 10 takich kosztuje 3000, no ale to na statywy pewnie i tak wydałem już więcej. Dobra, mamy jeszcze jedną paczkę, także rozpakujmy to. No żeby nie było. To nie tylko pod aparat jest, może być też pod telefon. Załączę taką przejściówkę na telefon. Robię cyk. Was zdejmuję stąd, muszę tylko zdjąć case'a. Dobra, mamy case'a i teraz lądujecie na drzwiach. I wisicie na drzwiach. Zajebiste, prawda? <laughs> Dobra, mamy jeszcze trzeci ten. Trzeci unboxing. Ciekawe, czy stąd wam mogę zrobić unboxing. Pewnie by się dało. Chyba za daleko będzie. Dobra, lecimy z unboxingiem ostatniej już paczki. To mi wygląda na kolejny statyw. A, chyba nawet wiem jaki. O, tu chyba nawet więcej rzeczy mamy. Dobra, to już znacie, bo tego już mam w domu 8, a to jest 9. I to kosztuje <laughs> 2,5 stówy, a ja kupiłem właśnie 9, także pomyślcie, jak zajebiste to jest, skoro ja ciągle to kupuję. To jest rozszerzenie jednej zimnej stopki na 3. A to jest statyw, jakiego jeszcze nie miałem. No dobra, tego wam chyba nie muszę przedstawiać.
Mam już takich 9. Ale ogólnie chodzi o to, że każdy gimbal, każda przyssawka, każdy statyw musi mieć takie zakończenie, żeby łatwo, szybko wkładać aparat, wkładać no co tam nagrywacie, urządzenie nagrywające w to. Także jak widzicie, ja dzisiaj kupiłem statyw, kupiłem przyssawkę i kupiłem to do łapania się rurki. I do tych trzech rzeczy potrzebuję trzech takich, to się nazywa głowica kulkowa, nie? Kupiłem tylko jedną, także kolejnych dwóch znowu mi brakuje i w przyszłości pewnie kolejne dwie jeszcze domówię. Dobra, jeżeli chodzi o to, no to to jest po prostu rozszerzenie zimnej stopki z jednej na trzy, nie? Na przykład macie aparat i macie tutaj zimną stopkę, na której mam mikrofon zamontowany. To mam tylko jedno miejsce, nie? A jak wsadzę to, zamontuję zimną stopkę, rozszerzenie, to teraz tak, tutaj mogę na przykład zamontować mikrofon, a kolejne dwa sloty mam teraz wolne i mogę zamontować na nich, nie wiem, światło czy coś, cokolwiek będę potrzebował, nie? Uważam, że bardzo fajna, przydatna rzecz. No dobra, sprawdźmy ten, kurczę, zapomniałem, jak to się nazywa. Statyw. Statyw, nie statyw. Nie wiem, chyba statyw. To jest do mikrofonu. No nie potrzebuję do mikrofonu. Dobra, dajcie mi chwilę, muszę to przemyśleć. Dobra. No dobra, mamy zamontowany nasz statyw. Kurczę, miałem jakieś fajne miejsce na niego, tylko nie pamiętam, czy to miał on być tutaj w salonie, czy gdzieś indziej. Tutaj sobie jest zamontowany. Tutaj zamontowałem już uchwyt na telefon, bo tutaj będę głównie chciał telefonem nagrywać i zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jak go powieszę.
No dobra, tak to wygląda z góry, jak wisi. Trochę mi się nie podoba, że jest za bardzo widok z góry. Muszę jakieś przedłużki zastosować, przynajmniej z 5 cm, żeby bardziej na wprost był. No dobra, zupgrade'owałem to trochę. Dałem tutaj całkiem sporo przedłużki i do tego dołożyłem jeszcze światełko na zimnej stópce tutaj. Także powinno być dużo lepiej. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, tak się prezentuje nasz kadr, także jest bardziej na wprost, nie tak z góry jak poprzednio. Także wydaje mi się, że dużo lepiej. Teraz dokładam światełko. I już jestem ładnie doświetlony. I mogę przeprowadzać dla Was kolejne piękne testy. <laughs> Swoją drogą zobaczcie, jaką dużą różnicę robi taka mała lampka z AliExpress za parę dyszek. Jest lampka? Nie ma lampki. Zobaczcie, co udało mi się kupić w Żabce. Totalna nowość. Black Energy, jabłko kiwi i kwiat czarnego bzu. Przy zakupie dwóch 3,99 za puszkę. A jutro i pojutrze będziemy testować. Mam nadzieję, że jutro i pojutrze. Albo w najbliższych dniach. A, i jeszcze w Biedronce pojawił się nowy... Tak patrzę, chyba aparat mam brudny. No więc w Biedronce pojawił się nowy energetyk B-Power o smaku wiśniowym, także byłem w swojej Biedronce, ale niestety nie ma, także idę po wszystkich Biedronkach w Warszawie, żeby specjalnie dla was go kupić i przetestować. Oczywiście nie mówię tu prawdy, specjalnie dla siebie idę go znaleźć. Wiecie, że ja lubię testować nowe energetyki, szczególnie te z Biedronki. Ej, dobra, jaki lol, idę sobie po centrum Warszawy, a tu korwin popyla. To taka stylówka, że z przodu tak jakby biały garnitur, a z tyłu czarny garnitur z plecaczkiem.
Elo, 5 godzin mnie nie było w domu, właśnie wróciłem. I tak, kupiłem fajne buty, byłem w eobuwie, przymierzyłem ze 20 par. I kupiłem jedną parę, a 4 pary sobie zapisałem. Tak, żeby zamówić online, bo online jest taniej 10% jak się zamawia. Chyba ale rabat 10, kod na e-obuwie, macie 10% taniej. Także jeszcze dzisiaj będę zamawiał kolejne pewnie pary, albo jutro, nie wiem. No i w sklepie KFD byłem i zakupy zrobiłem, także zaraz wam pokażę. A trzecia rzecz to byłem, w ogóle 4 godziny poświęciłem na chodzenie po Biedronkach w centrum Warszawy i chyba wszystkie zaliczyłem, szukając tego nowego energetyka B-Power Japan. No i nie ma. 5 godzin chodzenia i nie mam energetyka. Dobra, tutaj mamy buty, jakie kupiłem. I6. Dwie stówki kosztowały. Takie z zielonym motywem. Bardzo wygodne są, mega wygodne. I co mogę powiedzieć? W ogóle wszystkie ubrania, czy plecaki, czy wszystko mam z takim zielonkawym kolorkiem. Chyba jest modny. Ale to mam do outficiku. Buty się nazywają o tak. A w KFD kupiłem sosiki, czekolada wiśnia, wiśnia, czekolada wiśnia i deser piankowy o smaku Bombardino. Dużo ludzi na TikToku mi polecało ten deser, że jest zajebisty, także kupiłem na spróbowanie.